Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Dziś nagranie dla wszystkich tych panów, którzy tęsknią za normalnym seksem, mają dosyć wielogodzinnych przygotowań i walki o to, żeby kobiecie było dobrze. I panowie, obiecuję wam, dzisiaj będzie prosto, ale niekoniecznie będzie miło, ponieważ jeżeli coś wam tłumaczę, albo coś wam tłumaczy wasza partnerka, to ma to jakiś powód. I tak, rozumiem, że czasami godzinne pieszczoty mogą być waszym zdaniem nadmiarowe, a dzisiaj zobaczycie, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi i jak mieć ten normalny, fajny seks. Dobra, zaczynamy. Cudowny mężczyzno, czy wiesz, jaka jest różnica między seksem a penetracją? Bo to jest chyba główny i podstawowy błąd w wielu e, spotkaniach w sypialni i to jest też ten powód, dla którego wiele kobiet w tej sypialni nie chce się znaleźć. To, to jest penetracja. I to służy prokreacji. W ten sposób jako ludzie się rozmnażamy. I to jest naturalne, każdy potrafi wsadzić, ale jedna rzecz, żeby wsadzić, to musi stać, tak? I to jest taki warunek konieczny do penetracji. Nie jest to warunek konieczny do seksu, ponieważ seks może być i z penisem, który nie jest w stanie wzwodu, chyba że uważacie, że seks to jest tylko penetracja. No i wtedy będziemy mieć problem. E, ponieważ sama penetracja to jest coś, co zadawala tylko mężczyzn. Służy do prokreacji, nie służy do kobiecej przyjemności. Tak, tak, są mity, tak, był Freud ponad sto lat temu, gdzie dowiadywałyśmy się, że ten prawdziwy stosunek i prawdziwa, dojrzała kobieta to ma te orgazmy pochwowe, ale i za te orgazmy pochwowe jest odpowiedzialna łechtaczka. I teraz, skoro wasz penis musi stać, to tak samo łechtaczka musi być we wzwodzie. I bez wzwodu łechtaczki nie ma satysfakcji i nie ma przyjemności kobieta. Czyli jedno i drugie musi być we wzwodzie. I tutaj jest cały problem, że penis już stoi, a łechtaczka jeszcze nie. Bo jeżeli już stoi, no to działamy, działamy, tak.
Działacie za szybko, za wcześnie, bez wyczucia, bo to nie jest prawda, że kobiety dochodzą wolniej i kobiety potrzebują więcej czasu. Mm-mm. Jeżeli liczymy od wzwodu, wzwodu tutaj i tutaj, to z reguły i kobieta, i mężczyzna potrzebuje dokładnie tyle samo czasu. Tylko wzwód łechtaczki czasami to jest dziesięć, a czasami to jest czterdzieści minut, a wzwód penisa plum, tadam, jest. Dopiero kiedy będziecie mieć sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, przekonacie się, że wzwód waszego penisa wymaga więcej roboty, a być może się nie przekonacie, bo niektórzy mężczyźni i do osiemdziesiątki nie mają problemów ze wzwodem. Natomiast wzwód penisa generalnie zajmuje Wam dużo szybciej, dużo, tak, raz, dwa, <laughs> znaczy zajmuje Wam to mniej czasu niż wzwód łechtaczki. I teraz, jeżeli będziecie patrzeć tylko ze swojej perspektywy i z tego wzwodu penisa, to za hu, hu, nigdy nie zrozumiecie kobiety, no bo Wam już stoi. A chodzi o to, żeby i jej, żeby i jej stało, żeby ta przyjemność była po jednej i po drugiej stronie. Bo co to za... No dobra, okej. Możecie mi powiedzieć, jak bardzo lubicie seks z oklapłym penisem i jaką wtedy macie radochę, kiedy próbujecie go wepchać, a on jest miękki i ciągle wypada. No, <laughs> czatnie, ale frajda, nie? No, to tak się czuje bardzo wiele kobiet, tak? I to nie jest prawda, że kobiety potrzebują więcej czasu. Przeczytałam genialne zdanie i Wam je tutaj dzisiaj przeczytam. To mit, że kobiety w ogóle potrzebują więcej czasu. Prawda jest taka, że potrzebują go więcej wtedy, gdy ich przyjemność nie jest traktowana priorytetowo. Zazwyczaj w scenariuszu heteroseksualnym. Tak, panie w związkach homoseksualnych nie mają takich problemów ze szczytowaniem. Kobiety, które same sobie robią dobrze, również nie mają problemów z dojściem i z osiągnięciem przyjemności. Ten problem pojawia się, kiedy jest presja czasu, kiedy mężczyzna dąży do realizacji swojej przyjemności. I teraz ja słyszę, no Monika, no bo mi zależy na tym, żeby mieć więcej tego seksu. Ja mówię, okej, no dobra, no to przeanalizujmy wasz seks, zastanówmy się, jakie są wasze oczekiwania. Co? Ja mam spełniać taką listę? To jest chore, mi opadnie, ja nie mam ochoty y, robić seksu pod jej dyktando. No zaraz, zaraz. Chcesz mi powiedzieć, że tylko seks pod twoje dyktando jest zajebisty, a jeżeli ona ma mieć przyjemność, to już spadaj, bo to nie jest taki seks, jakiego ja chcę? No panowie, no hello, okej. Egoizm w czystej postaci. Ja wiem, że jest masa fantastycznych, świetnych mężczyzn, którzy to idealnie rozumieją, którzy mają świetną zabawę, ale dla tych facetów, którzy będą wychodzić, że tylko seks ma być na ich zasadach, No to panowie, ja się nie dziwię, że wasze kobiety wam odmawiają. Ja się nie dziwię, że nie mają ochoty na seks, ponieważ to jest tak, jakbyście tą miękką, malutką kuśką próbowali coś wkładać i mówić, ale miałem zajebisty orgazm. No nie da się, panowie, nie da się. Wasza żona, wasza kobieta potrzebuje czasu, żeby mieć wzwód łechtaczki. I to nie chodzi o to, że pieszczenie nagle w sypialni musi trwać całą godzinę, bo responsywne pożądanie i rozbudzanie kobiety to jest czas. Kobieta się może nawet cały dzień rozbudzać i wy tego nie chcecie słyszeć. Jak to ja mam cały dzień być miły? No przecież ja tu jestem gotowa od razu. No to okej, no to przecież no jeżeli nie chcesz być cały dzień miły, jeżeli uważasz, że to jest tylko kwestia paru minut, no to nie będziesz miał tego seksu. Za cholerę nie będziesz miał tego seksu, a na pewno nie będziesz miał zadowolonej kobiety. I tak, i, i potem się mówi, że no te kobiety to są nie w porządku, bo one sobie szukają tych kochanków, mają wypuszczonego faceta, który chce, ale najczęściej ten wypuszczony facet chce tylko wsadzić. On nie ma pojęcia o seksie. On nie ma pojęcia o seksie, on wie tylko jak penetrować, penetrować i nic więcej. Jeżeli seks kończy się na tym, że to jemu się robi lodzika, on se powsadza, no to to jest dla kobiety, to, to wiecie, to, to jest facet, który nic nie potrafi. To jest facet, który w żaden sposób nie potrafi zaspokoić kobiety. I tak, te kobiety wymagają wtedy więcej czasu, bo one w ogóle nie są rozbudzone. Kobieta, która jest świadoma swojego ciała, ponieważ miała czas czerpać przyjemność, rozbudzić się, dochodzi dużo prędzej. Nie potrzebuje godzinnych przyjemności, tak? Jest świadoma ciała, jest świadoma dotyku, potrafi sama sobie zrobić dobrze, potrafi się odpowiednio dotknąć, wie, jakie są potrzebne zabawki. I tak, panowie, tak, panowie, zabawki wcale was nie eliminują, nie odbierają wam pola, wam pomagają, ponieważ najbardziej wrażliwą częścią, tak jak wasz penis, wy tam macie różnie, tak? To też zależy od mężczyzny, czy to jest główka, część mężczyzn lubi, żeby po prostu zbawić się całością, część bardzo lubi zabawy jądrami. Ale i tak, jeżeli chodzi o pocieranie, to macie ten swój, gdzieś tam lubicie się tam zahaczyć, tak? I w jakiś odpowiedni dla siebie sposób pocierać, żeby dojść do przyjemności. I tym miejscem, które powinno być pocierane, to u większości kobiet nie będzie wnętrze pochwy, chyba że już jest pięknie rozbudzona strefa G i łechtaczka bardzo ładnie nabrzmiała, tak, czyli jest pełen wzwód, to wtedy też tam macie ten efekt. Ale tą najbardziej wrażliwą częścią łechtaczki jest jej żołądź, czyli to, co wystaje, tak? Dlatego wiele kobiet potrzebuje stymulacji od zewnątrz, od zewnątrz, nie penetracji, żeby było fajnie. Sama penetracja to jest za mało. siedemdziesiąt procent kobiet nie odczuwa przyjemności z penetracji. Czyli e, Jak wy byście mieli dość, kiedy ktoś was smyra po jajkach, nie? Mm, po jajkach, po jajkach. No, być może za jakąś godzinę, dwie, trzy to smyranie sprawiłoby, żebyście skończyli. Ale chodzi o to, żebyście zrozumieli, że to nie jest to miejsce, do którego ładujecie, że to jest takie <laughs> i panowie mi mówią, ale Monia, przecież ja widzę, jak ja jej wkładam i ona robi no oczywiście, że będziesz to widział, ponieważ to nawet nie jest kwestia jakiejś zarąbistej przyjemności, tylko to jest kwestia tego połączenia. Dla kobiety jest to bardzo ważne, tak? Ona wtedy czuje, że ten facet należy do niej, ona ma nad nim władzę, ona ma tego penisa, on jest w niej i to jest kwestia połączenia. Przyjemność płynąca z doświadczenia połączenia, a nie przyjemność płynąca z samej penetracji. Tak jak Wam mówię, będzie około dwadzieścia parę procent kobiet, które będą miały tą przyjemność penetracji, ale to oznacza, że tylko co piąta kobieta, tak? Co piąta kobieta jest wielką fanką penetracji. Jeżeli w życiu miałeś dziesięć kobiet, no to trafiłeś na dwie, które lubiły penetrację. Jeżeli w życiu miałeś trzy kobiety, to mogłeś nie trafić na ani jedną, która lubi penetrację. I, i panowie, y, możecie się wkurzać o to, tak? Że, y, że są te listy, że kobieta mówi wam, czego potrzebuje, y, że możecie z tym rozbudzaniem, że to jest jakoś taka straszna mordęga. Jak kobieta jest nierozbudzona, no to kuźwa, to jest mordęga. To jest mordęga. Tylko przyjemność yy, wynika właśnie z tego, że dwie osoby mają satysfakcję. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc jeżeli chcecie yy, iść do sypialni tylko po to, żeby sobie zaruchać, a nie po to, żeby zrobić dobrze swojej kobiecie, to się zastanówcie, po co wy tam w ogóle idziecie. Bo jeżeli chcecie tylko rozładować swoją chuć, macie rękę. Po cholerę wam ta kobieta, skoro wy chcecie się tylko do niej zlać i chcecie pokazać, że to jest wasza własność. I taka kobieta nie będzie miała przyjemności z seksu i nie będzie dążyła do tego seksu i nie będzie miała na niego ochoty. Bo ona nie ma z tego nic, nie ma przyjemności. To, że se facet powsadza, pięćdziesiąt procent będzie jeszcze udawać orgazm, nie rozumiem po co, ale część kobiet tak robi. I to nie jest to same pięćdziesiąt procent, więc panowie czasami mi mówią, no dobra, ale moja to nigdy nie udaje. <laughs> Nie. To jest tak, że powiedzmy jakby wasza kobieta co drugi raz udawała, tak? Bo generalnie w, w pięćdziesięciu przypadkach, jeżeli chodzi może w połowie, w połowie seksów, <laughs> nazwijmy to tak, kobiety udają. Tak, więc to będą różne kobiety w różnych przypadkach. To nie jest, że jedna kobieta udaje, a druga nie. Nie. <laughs> Jedna kobieta udaje, raz udaje, raz nie udaje. O, w ten sposób bym to bardziej powiedziała. No i możecie mi powiedzieć, że, że te listy, że to wszystko jest bez sensu i, i potem jest taka akcja. O, dobra, no to ja się postaram, to ja jednak coś zmienię. Ja już rozumiem, że jest potrzebny ten wzwód łechtaczki, ja rozumiem, że są inne rzeczy potrzebne. No, no i świetnie. Raz, dwa, a potem panowie wracają i znowu jest. No i ona znowu się czepia i znowu jest lista. Ja mówię, no dobra, ale czepia się, bo, bo dlaczego?
No bo wróciło do tego, co było wcześniej, tak? Więc e, słuchajcie, <laughs> albo ustalicie razem, razem, powtarzam, razem, co lubicie, jaką przyjemność potrzebujecie, ile potrzebujecie czasu, będziecie się razem bawić i czerpać satysfakcję, albo będziecie dążyć tylko do tego heteroseksualnego spełnienia i do tej normy męskiej, czyli ten facet, który w dupie ma przyjemność kobiety, bo chce robić to po swojemu, po swojemu, bo ja wtedy inaczej mi opadnie. No i co z tego, że ci opadnie? Jak ci opadnie, to się go postawi, tak? Jak już masz rozgrzaną i rozbudzoną kobietą, kobietę, przepraszam, to ona jest zdolna do orgazmów wielokrotnych, więc spokojnie wtedy może ci zafundować seks oralny, może ci zafundować ręczną, ręczną podwózkę do góry, może ci zafundować co tam chcesz, bo ona jest rozgrzana i ma ochotę. A jeżeli no nie jest gotowa, nie ma ochoty, ty skończysz i ją zostawiasz, albo ona, nie daj Boże, w tym momencie się obudzi, no to jest jeszcze, jeszcze większa irytacja, tak? No bo tyle, co ona się obudziła, ty się obracasz na bok i chrapiesz. I żeby była jasność, panowie, ja się was nie czepiam. <laughs> Ja wiem, że naprawdę wam, wam zależy, tylko czasami nie potraficie zrozumieć, o co tym kobietom chodzi i potem słyszę, no to ja już, ja to pier... ja mam gdzieś taki seks. No dobrze, cudowny mężczyzno, nie masz ochoty na seks z kobietą, bo jest za dużo roboty. Są faceci, myślą tak samo jak ty. Może, może jednak masz ochotę na seks z facetami. Tak, jestem w tym momencie złośliwa. Tak, możecie się tam gdzieś w komentarzach na mnie, na mnie pastwić. Ale naprawdę, yy, seks to powinna być przyjemność dla niej i dla niego. Seks to jest wszystko to, co robicie, jak w momencie, kiedy już znajdziecie się w sypialni i czy jeszcze, jeszcze jesteście w bieliźnie, czy nie jesteście w bieliźnie, ale jak już się atmosfera zagęszcza, to od tego momentu to wszystko to już jest seks. Penetracja służy do prokreacji, to jest tylko tyci wycinek seksu, tyci wycinek. A jeżeli u, cie, u ciebie to jest cały seks, to znaczy, że masz niezadowoloną kobietę, która nie osiąga przyjemności i w pewnym momencie ci tego seksu odmówi. To bardzo często widać w okresie menopauzy, kiedy kobieta stwierdza, no to już pozamiatane, tak, ja już się narobiłam, e, teraz mogę śmiało zrezygnować z seksu e, i kobiety bardzo często wtedy mówią, dla mnie seks może nie istnieć, ja, ja seksu już w ogóle nie potrzebuję. Ja się nie dziwię. Jeżeli kobieta jest nierozbudzona, całe życie nie miała fajnego seksu, to ja się nie dziwię, że ona go nie potrzebuje. Naprawdę. Jeżeli przez większość czasu ten seks jest byle jaki i koncentruje się tylko na przyjemności faceta, no to sorry. No to sorry. No więc musicie sobie zadać pytanie, po co wam jest ten seks? Czy seks służy temu, żeby były dwie strony zadowolone? Czy wy potrzebujecie się spuścić? Naprawdę, jeżeli potrzebujecie się tylko spuścić, nie potrzebujecie do tego kobiety. Olejcie te kobiety. Po co wam te kobiety? Macie rękę. Nie potrzebujecie nikomu udowadniać, że jesteście męscy. Seks, seks jest wtedy fajny, kiedy dwie strony są zadowolone. Kiedy ja mówię, że mam ochotę na seks, to oznacza, że mam ochotę zrobić przyjemność mojemu mężowi. To oznacza, że on jest dla, dla mnie priorytetem i jego przyjemność jest dla mnie ważna. Okej, ja zadbam również o swoją, ale ja chcę, żeby on był zadowolony, bo do sypialni z moim mężem idę wtedy, kiedy mam ochotę na to, żeby nacieszyć się, nabawić się przyjemnością, tak? Może codziennie, może raz w tygodniu, różnie, tak? Ludzie mają różnie ochotę na seks, a czasami, czasami mam ochotę, tak samo jak każdy inny człowiek, po to tylko, żeby spuścić swoje emocje. I co ja wtedy robię? Mogę pójść do mojego męża i powiedzieć mu, kochanie, chcę cię po prostu przelecieć, tak? E, nie potrzebuję twojego zaangażowania, chcę cię przelecieć. Masz ochotę? Luz. Ma ochotę? Ma. Jak nie ma ochoty? Mam rączki, mam zabawki i tak, i słuchajcie, tak to powinno być, tak? Czyli jeżeli macie ochotę na to, żeby dawać przyjemność, to wtedy macie ochotę na seks. Jeżeli macie ochotę tylko po to, żeby czerpać przyjemność, to macie ochotę na masturbację. Macie ochotę na samomiłość i po prostu żywego człowieka wykorzystujecie tylko po to, żeby zapewnić swoją chuć. Jeżeli tak robicie za często, to seks w waszej relacji zdechnie. Po prostu zdechnie, bo nie da się być całe życie wykorzystywanym. Ja nie mówię, można mieć szybkie numerki, można mieć plener, można mieć absolutnie wszystko pod warunkiem, że jako para, jako relacja macie te pełnowartościowe posiłki, tak? Czyli macie ten zarąbisty seks, na, na który poświęcacie czas. I nie pierdolcie mi, przepraszam, że tak brzydko powiem, że nie macie na to czasu. Bo e, jak większość par, proszę, nie mam drugiego telefonu niż ten, którym nagrywam, proszę, żeby mi pokazali, ile godzin scrollowali da, danego dnia na Facebooku, czy na Instagramie, czy na YouTubeku, czy na innych rzeczach. Zobaczcie sobie, ile godzin wy tam macie. Więc jeżeli macie czas na social media, jeżeli macie czas na oglądanie telewizora, jeżeli macie czas na czytanie książek, to to jest wasz wybór, że wy nie wybieracie seksu. Nie wybieracie seksu, dlatego że on jest niefajny. Nie wybieracie seksu, dlatego że wam się nie chce, dlatego że wymaga czasu. A dlaczego wymaga czasu? Bo nie jesteście rozbudzeni, tak? Okej, panowie, może u was to jest szybciej, ale wasza partnerka nie jest rozbudzona, wasza partnerka e, nie potrafi szybko zaskoczyć, tak? Bo jej ciało nie jest do tego przyzwyczajone. Nie jest przyzwyczajone, bo jest szybki i byle jaki seks. I słuchajcie, to potem jest kwadratura koła, tak? Albo jak ten chomik w tym kółku się kręcicie, jest wiecznie tak samo, wiecznie tak samo. No bo jest cały czas ten schemat, tak? Jak to się mówi? E, e, robiąc coś tysiąc razy tak samo i oczekując innego rezultatu, to jest definicja szaleństwa, tak?
I poza Edisonem, który wynalazł żarówkę, ale on nie robił tego tysiąc razy tak samo, on miał wiele tysięcy prób, tak? I wynalazł w końcu żarówkę, to wierzcie mi, że w ten sposób to Wam się życie skończy, zanim Wy dojdziecie do tego, o co w tej sypialni chodzi. Najprostsza, słuchajcie, metoda. Usiąść, porozmawiać, zobaczyć, ile na co potrzebujecie czasu, ustalić, co jest dla Was ważne i spotykać się w sypialni wtedy, kiedy macie ochotę zrobić przyjemność ukochanej osobie. Jeżeli chcecie się tylko spuścić, olejcie sypialnię, bo wcale to nie oznacza, że macie ochotę na seks, tylko na rozładowanie chuci. Do rozładowania chuci nie potrzebujecie partnera, partnerki. Więc jeżeli macie ochotę na normalny, fajny seks bez wielogodzinnej gry wstępnej, ustalcie, czym dla Was jest taki fajny, normalny seks. Ustalcie, co Was podnieca, co wywołuje w Was pożądanie. Czy książka erotyczna, powieść erotyczna, jak jedna, ta moja z tyłu, co stoi, czy potrzebujecie obejrzeć jakiś film, czy coś innego, tak? To Wy decydujecie o tym, co w sypialni jest dla Was ważne. Jeżeli nie wiecie, jak się w tej sypialni spotkać, to polecam Wam moją drugą książkę, tak, czekajcie. O, tam, tutaj, tak, tak, tak. Jak nie w sypialni zmienić w tak. Też działa. W postaci e-booka. Możecie po kolei przejść przez całą drogę i zobaczyć, dlaczego Wy się w ogóle w tej sypialni nie spotykacie. Ale najprostsza droga do fajnego seksu to jest otworzenie buzi i porozmawianie. Tak, czasami rozmowa jest trudna. Tak, nie zawsze, nie zawsze ukochana osoba chce rozmawiać. Tak, w szczególności w sypialni nie będzie na takie tematy rozmawiać, kiedy czuje presję. E, wszystko zależy od Was. Najważniejsze, najważniejsze w sypialni, kiedy chcecie mieć fajny, normalny seks, to idę się kochać z moim mężem czy z moją żoną wtedy, kiedy mam ochotę zrobić jej, jemu dobrze. Kiedy to przyjemność mojej ukochanej osoby jest dla mnie najważniejsza. I teraz jeszcze jedna mega ważna rzecz na koniec. Jeżeli przychodzicie do mnie i mówicie mi, że macie problem i ja Wam daję rozwiązanie i macie pretensje, że to Wy coś musicie <laughs> robić, to zawsze, zawsze jestem na, na pełnej petardzie rozbawiona. Wiecie dlaczego? Ponieważ ten, kto przychodzi z problemem, to jest jego problem. To nie jest problem ukochanej osoby, bo ukochana osoba go nie widzi. To jest tak, jak nieraz na przykład kobiety mówią, że ktoś tam nie sprząta, nie robi różnych rzeczy, no i to jest problem tego męża. Nie, to jest problem tej żony, tak? No bo może olać i przechodzić na porządku, do porządku dziennego nad tym, że on nic nie robi, może się tym przejmować, ale dopóki nie rozwiąże tego problemu, to to jest jej problem. I teraz jeżeli jesteś cudownym facetem, który ma problem z seksem i z żoną, to nie oczekuj, że twoja żona się zaangażuje w rozwiązanie, w rozwiązaniu tego problemu, ponieważ to ty masz problem, nie ona. To ty przychodzisz z tym problemem i yy, dopóki coś się nie zmieni, to rozwiązanie tego problemu będzie po twojej stronie. I naprawdę, słuchajcie, yy, oczekiwanie, że znajdę złoty, złoty graal i że wy nic nie będziecie musieli robić i się wszystko zmieni, pff, Nie ma czegoś takiego. Jeżeli, jeżeli masz problem i chcesz coś zmienić, to ty, ty, ty musisz coś zmienić. Nie, nie twoja ukochana osoba, bo twoja ukochana osoba nie widzi problemu, tak? Ze wszystkim, gdziekolwiek w relacji pojawia się problem jej czy jego, to odpowiedzialną osobą za ten problem jest ten, kto ma problem. Tak? Tak samo jak ktoś nam coś powie i my się obrażamy i mówimy, że nas ktoś skrzywdził. Nie, <laughs> nie, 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 nie. To my postanowiliśmy się poczuć skrzywdzeni, bo ktoś nam coś powiedział, tak? Przecież jeżeli ktoś nas obrazi, to <laughs> bardzo często, wiecie, ja jestem też i obrażana i różne rzeczy są w sieci, <laughs> no ale przecież to nie jest mój problem, tak? Ja mam inne zdanie. To, że taka osoba ma takie zdanie, to jest jej zdanie i tyle. I tyle. I ja wiem, że w relacji to boli inaczej. Możecie powiedzieć, tak? Nie podoba mi się, jak się do mnie zwracasz. Nie, nie, nie życzę sobie, żebyś tak więcej się do mnie odnosił czy mówił, tak? Ale yy, naprawdę, my jesteśmy odpowiedzialni za nasze emocje, my jesteśmy odpowiedzialni za nasze problemy, więc niestety, słuchajcie, chcecie coś zmienić, przychodzicie z problemem, szukacie rozwiązań, to Wy będziecie odpowiedzialni za rozwiązanie i za przeprowadzenie tego od początku do końca. I tak, czasami bywam złośliwa, czasami dowalam, natomiast słuchajcie, jestem życzliwa i mężczyznom, i kobietą. I jeżeli ktoś ze mną normalnie rozmawia, to ja zawsze też normalnie odpowiadam. A tak, a filmy mają, mają swoją narrację po to właśnie, żeby, żeby wkurzyć, żeby się odpalić, żeby zrozumieć, gdzie, gdzie jest problem. Więc jak? Chcecie robić tylko sobie dobrze i jesteście nastawieni na to, żeby tylko było tak, jak wy chcecie, bo wy wiecie, jak, jak sobie zrobić dobrze, czy jednak chcecie mieć więcej tego seksu i chcecie, żeby obydwie strony były zadowolone i miały ochotę częściej znajdować się w tej sypialni? Ja nie znam odpowiedzi, jak wolisz. Wolisz rękę, wolisz swoją przyjemność, czy jednak zrobisz coś, żeby Wam razem było fajnie. Do następnego razu.